Osoby, które przychodzą i odwiedzają Muzeum Marynarki Wojennej, na ogół spodziewają się jednostek bojowych, jednostek z armatami, ewentualnie innych artefaktów związanych z marynarką wojenną. Samarytanka nie pełniła takiej roli dla Polski, ale jest bardzo ważna w historii naszego miasta, a teraz po wyremontowaniu jest piękna i stanowi wielką atrakcję dla mieszkańców i dla turystów. Piękne sąsiedztwo, Samarytanka i Batory. I inny Batory niech się spodziewamy.
Samarytanka, pierwszy statek zbudowany w gdyńskiej stoczni, początek lat trzydziestych, statek sanitarny, zwiększający się ruch w porcie, budujące się miasto, to wszystko wymagało, aby zabezpieczyć się przed epidemiami, przed chorobami zakaźnymi. I stąd Samarytanka, która osoby z członków załogi bądź pasażerów ze stojących na redzie statków, u których podejrzewano, że mogą być zakaźnie chore, transportowały do szpitala w Babim Dole. Statek być może nie do końca udany, ale to dziecko, dziecko pierwsze, miała swój epizod ta łódź w czasie drugiej wojny światowej, w sierpniu trzydziestego dziewiątego zmobilizowana, w, nie nawalczyła się, no bo i nie miała jak ani czym, ale transportowała. Transportowała rannych, zapewne jakieś ładunki. Dzisiaj pięknie odnowiona, wszystkie elementy drewniane są nowe i podniesione, podniesiona została bandera i flaga Urzędu Morskiego. Także bardzo się z tego cieszymy. Ona już na stałe wpisała się w ten krajobraz gdyńskiego muzealnictwa.